Ostatnio wchodząc do sklepu Play totalnie zaskoczyła mnie jedna rzecz. Ot tak znikąd wśród propozycji, w które mógłbym zagrać, wyskoczył Crossout. Szybka weryfikacja, chwila zastanowienia się, no i hej, to przecież gra od Gaijin, a o jej premierze na smartfonach nie słyszałem praktycznie nic. Całość trafiła na rynek chyba gdzieś w okolicach dwa tysiące dziewiętnastego roku, a może i nawet wcześniej. Przyznam, że wzmianki w sieci są nawet z dwa tysiące osiemnastego roku, ale premiera właśnie w sekcji mobilnej przeszła totalnie bez echa. Czy natomiast jest to słuszne, że o Crossout Mobile nic się nie mówi? Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Ogólnie Crossout na rynku P C radzi sobie ok, nie jestem w stanie powiedzieć tutaj nic więcej. Gra po prostu istnieje, dostaje systematyczne update'y, natomiast po kilku podejściach no stwierdziłem, że poza klimatem i możliwościami konstrukcyjnymi finalnie nie jest to coś, co przyciąga mnie na dłużej. Mam wrażenie, że ta Mad Maxowa Battle Arena nie ma aż takiej siły przebicia między grami, które traktują o samolotach, czołgach bądź statkach i wyraźnie inspirowane są historią. Tam sprzedaje się właśnie klimat, militaria, wojna. Tutaj natomiast, no nie wiem, możecie dać znać, o ile gracie w Crossouta więcej, czy jest tam coś, co rzeczywiście wciąga was na dłużej. Z kolei mówiąc o mobilce, według danych, które czerpię z Samsungowej aplikacji, w tym tygodniu w całość bawiło się około trzy i pół tysiąca osób. Jak na smartfonową produkcję, wynik jest taki sobie, aczkolwiek i tak zauważyłem wzrosty. Być może jest to kwestia wspomnianego wcześniej pojawienia się znikąd gry w proponowanych, jakaś reklama, marketing ruszył, no nie wiem. Co do samej przygody, jest ona w zasadzie przeniesieniem w skali jeden do jednego tego, co pamiętam z wersji komputerowej. Oczywiście pojawiają się różnice w samej aranżacji interfejsu, który jest bardziej przyjazny pod niewielkie wyświetlacze, aczkolwiek wchodząc do gry od razu można poczuć się jak w domu. Znajome mapy, znajome mechaniki zabawy, no i to jest dobre. W sensie doceniam, jeżeli gra mobilna jest rzeczywistym odzwierciedleniem pełnoprawnego wydania, a nie marną imitacją, w której jedynym podobieństwem okazuje się nazwa. Oczywiście nie ma tutaj możliwości importowania progresu z wersji P C, bo to nie jest gra cross-platformowa, więc na takie rarytasy nie liczcie, aczkolwiek to nie przeszkadza. Swoją drogą ze wskazanym powyżej pułapem osób mecze wyszukiwane są dosyć szybko i nie czuć tego ewentualnego braku w populacji. Zanim jednak przejdziemy do kluczowego elementu, chwila o lobby. Symulator mechanika. Pierwsza maszyna na start jest całkowicie przyjemnie skrojona, co pozwoli przebić się przez kilka poziomów. Zbieracie złom, kraftujecie kolejne elementy, bądź też kupujecie je na rynku. Oczywiście dostajecie również solidne drzewko rozwoju, co pozwoli zyskać wraz z progresem nowe przedmioty, ulepszenia, działka, opony, generalnie części do waszego gruchota zniszczenia. Jak na mobilkę ilość opcji jest przyjemna, wystarczająca. Dalszą część zabawy w lobby stanowi samo składanie auta. Nie jest ono moim zdaniem najbardziej intuicyjne. Nie powiem natomiast, jak można by było zrobić to lepiej na ekranie dotykowym, aczkolwiek zdarzały się sytuacje, gdzie chcąc zmienić jeden element, zaczepiłem o coś zupełnie innego, później musiałem, dajmy na to, koło przestawiać na nowo. Co tu dużo mówić, trochę to niewygodne, chociaż no sam system kreacji pozwala tworzyć prawdziwe cudaki, od lekkich po ciężkie wozy na kołach bądź gąsienicach. Dla ułatwienia wszelakie parametry opisano w języku polskim, I ogólnie gra jest w języku polskim, więc problemu ze zrozumieniem błędów w konstrukcji z pewnością nie będzie miał nawet najmłodszy użytkownik. Auto można przetestować lub też ruszyć bezpośrednio do boju. Przy okazji również zaserwowano nam różnego rodzaju szablony zapisane przez innych graczy, więc jeżeli jakaś maszyna Wam się spodoba z tych proponowanych, no to możecie ją wykorzystać, aby później stworzyć własny wóz poprzez zebranie poszczególnych elementów. Samą rozgrywkę podzielono na sekcje P V P, no i P V E. W pierwszej siłą rzeczy pojedynkujemy się w teorii z innymi użytkownikami. Dlaczego mówię o teorii? Ponieważ jakby tak spojrzeć na niki niektórych graczy, to śmierdzą oni generowanymi pod dany mecz botami. Nie chcę absolutnie kreować jakichś teorii spiskowych, ale być może w ten sposób deweloper radzi sobie z brakami wśród realnej społeczności. Wszystko niby działa tak jak powinno. Nie widzę jakichś dziwnych zachowań w zastępach graczy, ale te niki. No nie jestem przekonany, czy normalny użytkownik nazwałby się Total Destroyer dziewięć pięć, a obok niego jeździ Devastator dwadzieścia pięć, no i jeszcze do tego, dajmy na to, nie wiem, Optimal Adept czterdzieści osiem. Sami widzicie, o co mi chodzi, kiedy prezentuję wam w tym momencie tabelkę wyników z meczu P V P. Nie umniejsza to jednak absolutnie zabawie. Jak mówię, mapy są znajome, poza tym gra wygląda zatrważająco dobrze jak na ekran telefonu, no i działa płynnie, zapewniając bezdyskusyjnie sporo satysfakcji. System strzelania dopracowano na tyle, że przy większych kalibrach jak armatki pomaga się nam przy nakierowaniu pocisków na wroga. Jest w porządku, a sterowanie też pozostaje optymalne, z kolei interfejs nie przykrywa nam połowy ekranu, więc muszę zatem przyznać, że bawiłem się nieźle, chociaż nie jestem przekonany, czy po entuzjastycznych początkach będę miał motywację do progresowania kolejnych i kolejnych frakcji. Co z kolei tyczy się trybu P V E, no tutaj oczywiście z innymi graczami w kooperacji stajemy naprzeciw fanom wrogich generowanych przez komputer jednostek, które systematycznie nas atakują, poza tym pojawiają się bossy i tak dalej, i tak dalej. Im dłużej przetrwamy, tym lepsze nagrody zyskujemy. Ogólnie zdecydowanie podoba mi się fakt, że wszelakie zadania codzienne i dodatkowe questy, które deweloper upakował do gry, wykonuje się w zasadzie automatycznie bez większego zaangażowania, więc waluta wpada systematycznie, złom i doświadczenie również. Jeżeli chcecie dodatkowo zwiększyć profit, to raz na jakiś czas można podwoić nagrody reklamami. Nie są one przesadnie inwazyjne, natomiast ostrzegam, mikropłatności pojawiają się na pokładzie. Co prawda one też nie są jakoś wybitnie rozbudowane, ale jakieś wozy specjalne czy nawet monety w cenie od kilku do kilkuset złotych dostajecie. Nie sądzę jednak, aby był to argument na zasadzie ok, ta gra jest pay to win. Po prostu te mikropłatności mamy, chyba trochę na takiej zasadzie, żeby były, może ktoś się skusi, może kupi daną maszynę, no ale najważniejsze, największe cuda złożycie mimo wszystko sami, przy odpowiedniej farmie, trwającej nawet kilkanaście minut dziennie, bo mecze nie są zbyt długie, od takie w sam raz do podróży tramwajem, autobusem, czy nawet na chwilę, gdy nauczyciel sprawdza obecność. Tak mniej więcej postrzegam w tym momencie mobilnego Crossouta, jako niezobowiązującą grę, którą odpalicie, aby trochę się ponaparzać, czyli w zasadzie postrzegam ją tak, jak to bywa z innymi mobilnymi grami opartymi o rywalizację. To wszystko ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.